W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dzień pierwszy. Wiara. Boże, źródło naszego zbawienia, Ty pośród ludów pogańskich oświeciłeś świętą Dymfnę światłem prawdziwej wiary, którą ona poznała i wyznawała pod kierunkiem swojego spowiednika, księdza Gerebrana, który także poniósł męczeństwo. Przez wstawiennictwo tych dwojga świętych męczenników błagamy Cię o wzmocnienie naszej wiary w to, że nasze dusze oraz to, co otrzymujemy w życiu, pochodzi od Ciebie i Tobie powinno być oddane. Pragniemy poddać się Tobie jeszcze bardziej i uleglej, wiernie czcić Cię z całego serca i duszy, aż do godziny naszej śmierci. Przez Jezusa Chrystusa Pana naszego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.